Dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a więc praktycznie po równo roku i jednym dniu witam Was w drugim epizodzie Pogadajmy o Motoryzacji. A dzisiaj pogadamy sobie o Flatout Power Festival dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Witam Was z pokładu, bo to chyba będzie najlepsze określenie naszego wesołego, żółtego Challengera. Ale zanim o Flatoucie, wbij na trofeo kropka p l i bierz którąś furę dla siebie, a jeżeli z jakiegoś powodu nie możesz, to wbijaj na naszą grupę i twórz z nami najlepszą społeczność entuzjastów motoryzacji w Polsce. Flatout dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Była to pierwsza edycja tego festiwalu. Jest to festiwal tworzony, festiwal motoryzacyjny stworzony przez Martę i Michała z Fast Family, którzy już od wielu lat tak naprawdę organizują japfest. Ja akurat, szczerze mówiąc, w japońskiej motoryzacji tak średnio siedzę, a więc za bardzo to tam nie miałem okazji jeszcze być o, na Japfeście, więc nie wiedziałem, jak to wygląda. Natomiast po Flatoucie spodziewałem się po prostu, miałem jakieś oczekiwania z racji tego, że nie organizowali to nowicjusze, to spodziewałem się fajnej imprezy. Czy tak było, to o tym zaraz. Jeżeli chodzi o sam Flatout, to e, namówił mnie Kuba z Fancy Work Cars, żebyśmy tam pojechali jako wystawcy, wykupili sobie stoisko, po prostu wystawili się, e, on z, ze swoim brandem Fancy Work Cars, a ja oczywiście reprezentuję, reprezentując naszą najlepszą markę i naszą najlepszą społeczność, czyli Trofeo. E, no i jak pomyśleliśmy, tak uczyniliśmy. Pojechaliśmy tam e, bardzo fajną ekipą, bo miał jechać Kuba swoją Fiestą S T, która jest samochodem wizytówką Fancy Work Cars. Natomiast okazało się tak, że fura nie była gotowa na czas, więc po drodze pojechaliśmy odebrać T T R S, którą Kuba wziął po to, aby móc się właśnie nią z wami dzielić w ramach Trofeo. Ja stwierdziłem, że z racji charakteru tej imprezy wezmę dwa samochody, czyli naszą czterodrzwiową wyścigówkę Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio, żeby tam móc pojechać Power Sprinta, czyli po prostu odcinek, który jechaliśmy na czas, oraz Mustanga, naszego żółtego Mustanga, który jest po prostu samochodem, który sprawia największy fan, jeżeli chodzi o palenie gumy, kręcenie bączków i tak dalej, więc wziąłem Mustanga, drugi komplet opon, żeby móc tam na miejscu zrobić małe show.
Na miejsce, czyli do Tomaszowa, koło Żagania, na ośrodek dos- doskonalenia jazdy Tomaszowo, ponieważ tam odbywa się cała impreza. Dotarliśmy w piątek trzynastego sierpnia, bo impreza trwa od trzynastego do piętnastego sierpnia. No jak gdyby impreza charakteryzowała się przede wszystkim tym, że poza statycznym elementem, który, że tak powiem, jest na każdym zlocie motoryzacyjnym. O proszę, jakie ładne Ghibli. Chyba też S Q cztery, albo przynajmniej S, patrząc po wydechach. Impreza charakteryzowała się poza częścią statyczną, czyli po prostu przyjezdem na miejsce i podziwianiem różnych fajnych fur. Charakteryzowała się tym, że miała jeszcze trzy elementy, czyli właśnie wspomniany przeze mnie power sprint, czyli coś, co mnie tak naprawdę przekonało do tej imprezy, bo to jest coś, czego cholernie brakuje na polskich festiwalach motoryzacyjnych i imprezach w ogóle motoryzacyjnych w Polsce, czyli to, że można było pojeździć tymi samochodami na czas, I tak naprawdę chodziło bardziej o czysty fun niż aniżeli o rywalizację o każdą dziesiątą sekundy. I de facto tak też ludzie do tego podchodzili. Czyli w każdym razie było świetne to, że była nitka toru, która nie była może jakoś wybitnie długa, ale naprawdę szło pojechać, pobawić się i zobaczyć te wszystkie zajebiste samochody w ruchu. Od e, jakichś potuningowanych Focusów R S, przez e, projekty mm, jakichś samochodów typu, nie wiem, Meganki R S starsze porobione, Abarthy pięćset, była replika Forda G T czterdzieści, były właśnie Alfa Romeo Giulie, były B M W serii M, Merce A M G, naprawdę kupa fajnych samochodów. Zresztą to możecie sobie zobaczyć na profilu Flatout Festival na Facebooku, czy, czy na ich kanale na YouTubie, bo widziałem, że wrzucają tam właśnie przejazdy ciekawszych samochodów, które tam były. Druga rzecz to była strefa driftu, czyli coś, co już można na przykład spotkać na przykład na Ultrace'ie i to też jest spoko, bo jakby nie było, z racji charakterystyki naszego kraju, gdzie torów wyścigowych za bardzo nie ma i najczęściej ta próg wejścia do tej imprezy na szczęście już jest coraz niższy, aczkolwiek zawsze jest to tam kilka ładnych stówek, no to jednak jest to fajna sprawa, że jest ta strefa driftu, ponieważ zawsze jest więcej ludzi, którzy mają porobione gdzieś tam driftowozy od gruzów po naprawdę promaszyny, aniżeli stricte takich racecarów. Także szacun za to, że była również strefa driftu. No i trzeci z elementów to był tak zwany the pit, czyli miejsce, w którym można było pokręcić bączki, popalić gumę, postrzelać z wydechu, z procedury. Szczerze mówiąc, ten element akurat, tak uważam, wypadł najsłabiej, z racji tego, że większe show było na strefie driftu, ponieważ tam dużo więcej osób latało bokami, część z osób potem na wolnych jazdach, nazwijmy to, paliła tam gumę, robiła show, w tym między innymi właśnie ja w Mustangu. A na The Pit no było tam kilka osób, aczkolwiek nie wiem, jakoś to tak nie siadło za szczególnie. Więc uważam, że na kolejnych edycjach po prostu chyba lepiej było to przerzucić na strefę driftu i w momencie wolnych jazd wrzucić tam osoby, które chcą po prostu zrobić show. Bo to akurat wydaje mi się całkiem fajnie tam siadło. E I co do samej imprezy, jak przyjechaliśmy w piątek na miejsce, no to sytuacja była taka, że dotarliśmy, wjazd był bodajże od godziny dziesiątej i piątek to był stricte dzień dla wystawców i uczestników, a więc nie było tam stricte uczestników, znaczy uczestników, gości z zewnątrz, tylko po prostu przyjechaliśmy tam, rozstawiliśmy się z, ze sprzętem, no i okazało się, że tego dnia nie ma żadnych jazd. Jedyne co to ekipa, e, która sobie tam driftowała, to miała taki open day dla trenowania po prostu, więc było bardzo miło do godziny dziewiętnastej, dokąd było można, było non-stop piłowanie, non-stop upalanie opon.
Co zresztą było bardzo fajnie obserwować, bo akurat mieliśmy taką miejscówkę, że pod względem komercyjnym nie spięło się to zupełnie, to już wam powiem od razu w moim przypadku, ale mieliśmy, miejscówka była taka, że no niby spoko, bo z jednej strony była scena i power sprint, z drugiej strony była strefa driftu, więc pod względem obserwacji miejscówa była spoko, pod względem takim stricte komercyjnym to tak bardzo średnio. E, aczkolwiek jak gdyby samo miejsce było fajne, tak jak wspominałem, pod względem po prostu bycia tam. Więc sobie obserwowaliśmy, jak chłopaki palą gumę, latają bokiem, no i było to miło obserwować. E, więc de facto tak wyglądał pierwszy dzień. Wieczorem, jak już wszyscy dotarli na miejsce, no to zaczęła się integracja. I muszę przyznać, że było bardzo fajno, bardzo fajnie, bo no uderzyliśmy w melanż tak rozsądnie. <laughs> Było bardzo super. Przede wszystkim coś, na co, tak jak wspominałem, ja nie byłem wcześniej na Flatoucie, natomiast powiem jak na Japfeście, natomiast jak powiem, gadałem z ludźmi, którzy byli na Flatoucie, którzy byli wcześniej, trzy tygodnie wcześniej bodajże na Japfeście, no to bardzo dużo osób mi mówiło, że jest spoko ekipa i że bardzo fajnie wygląda właśnie integracja. I tu muszę pod tym się podpisać wszystkimi kończynami. Było mega dużo fajnych ludzi yy, i nie tylko tych, którzy byli wcześniej na Japfeście, bo ludzi, którzy totalnie nie mieli nic związanego z japońską motoryzacją, ale wszyscy byli bardzo spoko. Z racji naszej miejscówy, że byliśmy, tak jak mówię, na przestrzale dwóch stref, no to bardzo dużo osób się tam gdzieś przewinęło. No i było fajnie móc uderzyć właśnie w melanż z, z ludźmi, którzy mają zajawkę motoryzację, gdzie kurde gadką nie było końca, więc, więc zresztą niech o tym świadczy, że na następny dzień bardzo dużo osób mnie zagadywało <laughs> właśnie, że ja tam od tej Alfy, od Mustanga i tak dalej, a jak mam być szczery, to z racji tego, że się tak dużo przewinęło i że melanż był dobry, to nie wszystkich jak gdyby kojarzyłem. Także pod względem integracyjnym super, bardzo fajna zabawa, ja się bawiłem świetnie. Eee, Co zresztą bardzo istotne, na następny dzień po całym obiekcie chodziła ochrona i z alkomatami, więc za darmo można było się sprawdzić alkomatem, czy na pewno można było wsiąść do samochodu, bo właśnie kolejnego dnia były już jazdy power sprint na czas. Zresztą pod tym względem było super, bo też raz, że... Oj, gościu, gościu. Raz, że uczestnicy... Raz, że uczestnicy, nikt tam nie odwalał żadnych głupot, więc to było świetne. E, ludzie naprawdę bardzo się pilnowali, nikt tam nie jeździł pod wpływem ani nic takiego. Dwa, że tak jak wspominałem, następnego dnia można było się za darmo zbadać alkomatem. Zresztą też e, ochroniarze przy każdej, przy każdym wyjeździe z obiektu, bo można było sobie spokojnie wyjechać, czy to na stację, czy to do sklepu. W ciągu, w ciągu trwającej imprezy sprawdzali przy wyjeździe alkomatem każdego, żeby mieć, żeby, że tak powiem, oni byli kryci i żeby też kierowca miał pewność, że może prowadzić samochód. Także pod względem organizacyjnym naprawdę bardzo fajnie to wyszło.
Tak mówię, mówię, była fajna ekipa. No i na następny dzień były jazdy już power sprint, yy, także, czyli ten element jazdy na czas, wtedy był jak gdyby taki główny, mm, główny dzień imprezy. Yy, było też o dziesiątej bodajże były bramki otwarte dla yy, gości, więc bardzo wszystko fajnie się to zbierało. Jeż-, znaczy zgrało. Jeżeli chodzi o ilość, o frekwencję ludzi, no tutaj pod tym względem ktoś tego nie przekminił. Ja tylko nie wiem kto, bo chodzi o to, że tego samego dnia były na południu Polski trzy imprezy motoryzacyjne. Był właśnie Flatout, który tam był co prawda już mocno na zachodzie i gdzieś tam pod Zieloną Górą tak naprawdę jest Tomaszów. Natomiast tego samego dnia była też Beskidzka Integracja oraz w Katowicach było Auto Moto Show, które tak na marginesie podobno było pożal się Boże, bo z opowieści moich znajomych, którzy byli tam na miejscu, mówi, że no wypadło to dosyć blado. Ale wracając do samego Flatoutu, no jak gdyby było to widać, że odbiło się to jak gdyby mm, po pierwsze trochę na frekwencji gości, bo szczerze mówiąc spodziewałem się, że więcej osób tam przybędzie, a po drugie też na samochodach, ponieważ Flatout był bardzo mocno hypowany jako takie polskie Goodwood Festival of Speed, którym nie było, o czym zaraz. A po drugie było to hypowane jako festiwal motoryzacyjny, gdzie będzie ostra selekcja, tylko grube projekty i tak dalej, i tak dalej. Koniec końców, po pierwsze, ja osobiście nie uważam, że to też na takich imprezach nie powinno... Ja rozumiem, że trzeba reprezentować sobą jakiś poziom, ale nie powinno to wyglądać tak, że tylko najgrubsze fury i tak dalej, bo jest naprawdę mnóstwo ludzi, którzy mają zajawkę na motoryzację, a niekoniecznie mają budżety, aczkolwiek wiadomo też, że ludzie z gruzami, no to też tak średnio, jeżeli chodzi o tego typu imprezę. Więc no tutaj było widać, że na początku ta sekwencja, ta frekwencja była taka, że dostawały się faktycznie tylko grube samochody, naprawdę mocne, gdzie zresztą część z nich potem, jak się okazało, na miejsce nie dotarła, z tego co zaobserwowałem. A później było tak już, że tak powiem, łapały się również takie ciekawsze, aczkolwiek niekoniecznie zajebiste, bo widać, że po prostu trzeba było zapełni-, zapełnić miejsca. Ja to jakby z biznesowego, z biznesowego punktu jak gdyby widzenia rozumiem, bo umówmy się, każdy festiwal motoryzacyjny to nikt też tego nie robi charytatywnie, to też jest biznes, także ja to w pełni rozumiem. Natomiast yy, myślę, że to jest też kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę na, w kolejnych latach, zwłaszcza, że zwłaszcza, że e, tak naprawdę moim największym zarzutem jest tylko to, że mm, to miał być festiwal motorsportu, ludzi kochających motorsport, motoryzację e, i tak jak wspominałem, to też nikt tego nie robi charytatywnie, natomiast z drugiej strony doszło tam do sytuacji, gdzie byli tam również wystawcy, którzy tak z motoryzacją tak średnio mieli cokolwiek wspólnego, bo poza tym, że przyjechali grubymi furami, Boże, jak ja lubię ten samochód. Przyjechali tam z grubymi furami, to mieli hostessy o aparycji sióstr Godlewskich, a z gadki, jeżeli chodzi o motoryzację, to było e, mordo, kurwa, zajebista fura, nie? Patrz, jaka szybka, V osiem mocna, nie? No więc nie za bardzo tak szło z nimi porozmawiać, jeżeli chodzi o motoryzację. Ua, ktoś ewidentnie się tu nie zmieścił. Więc no to jak gdyby zabijało trochę klimat, natomiast było też bardzo dużo osób, które, w zasadzie większość, dziewięćdziesiąt pięć procent można powiedzieć, ludzi, którzy jednak kumali temat i było świetnie, natomiast na przyszły rok zdecydowanie bardziej bym weryfikował ludzi, którzy tam e, przyjeżdżają tworzyć tą imprezę, bo jakby nie było, wystawcy są postrzegani gdzieś jako integralny element tej imprezy, pomimo tego, że czasami są zupełnie niezależni i zupełnie nieznani organizatorom, aczkolwiek wszystko to potem tworzy opinię i markę, prawda? Więc no tutaj mam zastrzeżenie. Tak, cała impreza była bardzo fajna. Organizacyjnie, poza tym, że trochę to popierdzielili, na przykład jak my jecha-, mieliśmy jechać na Power Sprint właśnie w jednej grupie z Kubą, no to ktoś z organizatorów wrzucił wszystkie osoby posiadające Alfy Romeo do jednego worka, do późniejszego, co troszkę mnie zagotowało tam w momencie próby wjazdu na umówioną godzinę i na zapis wtedy, kiedy byłem, bo Kuba będący dwa samochody przede mną wjechał, mnie powiedziano, że sorry, nie mogę i w ogóle, że jest potem po próbie dochodzenia czemu, że jestem na późniejszą godzinę. Mówię, że sorry, ale nie mogę, bo później byliśmy umówieni na to, że robi, rob, byłem mówiony po prostu, że robię show Mustangiem o danej godzinie, więc no ja rozumiem, że komuś coś się może popierdzielić, ale no cholernie to nie pasowało i w momencie jak usłyszałem, że sorry, nie da się tego ustawić tak, jak być powinno, no to trochę się we mnie zagotowało i po wycieczce jednak do e, biura zapisów e, udało się jednak to ogarnąć dosłownie w ciągu trzydziestu sekund, więc jak widać da się. Także e, pod względem takim organizacyjnym warto mieć na uwadze takie szczegóły, no bo potrafi to komuś zepsuć jak gdyby harmonogram dnia, zwłaszcza że jak gdyby nie mam nic przeciwko, bo była tam też, wystawiała się ekipa z Quadrifoglio Polska, których pozdrawiam, mega fajne ziomki. E, Natomiast oni byli pod swoim brandem, ja byłem pod swoim i organizator miał zapisane, że tak powiem, na imię, nazwisko, samochód, numer startowy i właśnie organiz- jak gdyby mm, wystawcę, od kogo kto jest. No i ktoś nieopatrznie wrzucił wszystkich z Alfy Romeo do jednej, do jednej grupy, co mnie osobiście było bardzo nie na rękę. Ale już abstrahując od tego, no zdarzają się takie pomyłki.
Niestety kosztowało mnie to pięćset złotych, ponieważ dzień wcześniej Kuba rzucił żartem, żebyśmy się założyli, że on pod tetetką pojedzie szybciej. <laughs> Ja mu powiedziałem, że oczywiście nie ma takich szans, bo Alfa Romeo to jest wyścigówka, co jest zresztą prawdą, i że będę szybszy. No i tak z czapy rzuciłem, że załóżmy się o pięć stów. No i skończyło się to tak, że w momencie jak dojechałem na start, postanowiłem ruszyć z tak, z tak zwanego transbreaka, czyli lewą przytrzymałem Alfę na hamulcu, prawą dodałem gazu, żeby turbo zbudowało ciśnienie. No i okazało się, że e, w Alfie, znaczy zrobiłem tak, ponieważ w Alfie Romeo Giulia Quadrifoglio nie wiedzieć czemu nie ma e, procedury startu. Także, e, także taka ciekawostka. Więc postanowiłem wykorzystać ten taki sposób, który używam często w innych samochodach, jeżeli po prostu chcę gdzieś szybciej ruszyć. E, Natomiast okazuje się, że Alfa Romeo interpretuje to jako uślizg tylnej osi i po prostu do pierwszego zakrętu, e, do momentu odpuszczenia gazu właśnie w pierwszym zakręcie doturlałem się, jakby auto miało góra pięćdziesiąt koni mechanicznych, pomimo tego, że były wyłączone wszystkie systemy, no ale no niestety elektroniki się nie oszuka. <laughs> Przez co zrobiłem czas minimalnie gorszy, tam z raptem z pięć sekund na krótkim odcinku, gorszy od Kuby, także no przegrałem zakład, potem już jakieś jechaliśmy kolejne, że tak powiem, rundy, no to te czasy były gdzieś, można powiedzieć, że bardzo podobne, żeby nie powiedzieć takie same. No i okazuje się, że e, trzeba było być honorowym, ale dobrze, jak się przegrywa zakłady, to przynajmniej jest, jak są zakłady, to przynajmniej jest zabawnie, a czasami, że się przegrywa, no to trudno. <laughs> W każdym razie sama impreza była naprawdę na plus, tak jak mówię, przede wszystkim coś, co było świetne, to ten power sprint. Tak jak będę powtarzał to do znudzenia, że to jest coś, czego brakuje na polskich imprezach motoryzacyjnych, więc powinno to być często i gęsto, więc duży plus dla Flatoutu, że tak to wymyślili. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, a w zasadzie przyczepić, no zwrócić uwagę, że warto by, aby... Proszę, jaka dziewięć jedenaście, dziewięć dziewięć siedem przedliftowa? Turbo. No, nie jestem jakimś gigafanem dziewięć jedenaście, ale ta, muszę przyznać, była całkiem fajna. E, warto by zwrócić uwagę na to, aby, nazwijmy ich marszale, którzy, bo było tam po prostu kilka osób, które pilnowały, że tak powiem, trasy przejazdu, żeby po kilku rundkach dosłownie przeszli się z miotłami, ponieważ trasa przejazdu nie była idealnym asfaltem, tak jak mamy tutaj, tylko była częściowo asfaltowa, częściowo e, z płyt po prostu, gdzie się nanosiło dużo piachu gdzieś tam z, z, że tak powiem, z okolic obok trasy. Zresztą przejazd po tej trasie możecie zobaczyć w filmie, który zapewne wam się teraz wyświetla po lewej e, stronie.
w karcie, ponieważ jest tam nagranie point of view z mojego przejazdu właśnie Alfą z, z, power, z trasy Power Sprint. No i w każdym razie miło byłoby, aby po prostu ktoś się od czasu do czasu przeszedł po tej trasie, no i zgarnął piach, który tam się siłą rzeczy nanosi, bo przede wszystkim ludzie dużo pewniej, uważam, by się czuli jadąc po tej trasie. Muszę przyznać, że ja w kilku miejscach tak nie pozwoliłem sobie na sto procent, no bo bałem się, że auto po prostu gdzieś na tym piasku, który był na zewnętrznej czy wewnętrznej części, wyjedzie poza. Aczkolwiek i tak pojechałem tam całkiem, wydaje mi się, mocno, bo na tej krótkiej, prostej, przed belami słomy, na których zresztą ktoś tam wyleciał, Toyotą G T osiemdziesiąt sześć, teraz sorry, nie pamiętam nazwiska, no ale zdarzył się jeden uczestnik, który, który zaliczył faktycznie wycieczkę w płot. E, udało mi się napędzić do prawie stu czterdziestu na godzinę Alfą, a wierzcie mi, że to było cholernie szybko jak na ten odcinek. No i na dohamowaniu nie było to najbardziej komfortowe dohamowanie, no bo e, o ile byłem pewien samochodu, o tyle nie byłem pewien tego, czy właśnie na jakimś piasku tam nie zaliczyłem poślizgu. Coś, za co jeszcze bardzo mi się podobał Flatout, to było to, że ludzie, którzy byli tam na miejscu, byli cały czas dostępni. Byli cały czas dostępni dla każdego. Czyli na przykład odbyłem bardzo ciekawą rozmowę z Grzegorzem Hypkim, czyli jednym z bardziej znanych polskich drifterów. Pogadaliśmy sobie o jego, notabene akurat nie o drifcie, tylko o jego świetnym pick-upie, bo gość przyjechał tam pick-upem z naczepą, który, w którym wiózł swoją, swój driftowóz i cały sprzęt i był to bodajże jedyny taki zestaw w Polsce i powiem wam, że chcę mieć drugi, bo kurde, zajebiste to było. Była też Karolina Pilarczyk. Mega szacun za to, że ci ludzie po prostu byli tam, naprawdę szerzyli tą zajawkę na motoryzację, a nie byli po prostu tylko wyłącznie się pokazać, więc mega super, że ta dostępność tych osób tam po prostu była taka na wyciągnięcie ręki. Więc podsumowując, sam Flatout Festival dwa tysiące dwadzieścia jeden uważam ogólnie in plus, kilka rzeczy do poprawki, także jeżeli ktoś z ekipy to ogląda, to uważam, że no zrobiliście fajną robotę, naprawdę w przyszłym roku się pojawię, jeżeli tylko będę osiągalny czasowo, prawdopodobnie już nie jako wystawca, bo tak mówię, no w moim konkretnym przypadku akurat się to no, nie spina, e, chyba że będziemy mieć nie wiadomo jak dużą flotę do przyszłego roku i po prostu wykupimy sobie pierdutne miejsce na środku e, i wtedy zrobimy już tak na bogatości, aczkolwiek to się okaże. Natomiast jeżeli będę e, tylko mógł, to na pewno chętnie wybiorę się jako uczestnik, bo tak jak mówię, mega fajna atmosfera, fajne miejsce, mega fajny pomysł z tym, że można było sobie i polatać bokiem, e, i pojeździć na czas. Także mega fajna ekipa. Notabene, jeżeli chodzi o drifterów, to Było tam kilka mocnych samochodów porobionych stricte pod drift, z czego był jeden Nissan Silvia z cholernie drącym się silnikiem i naprawdę, wierzcie mi, że jak tam byliśmy przez trzy dni, to gość za każdym razem jak wyjeżdżał na tą trasę driftu, to robiło to takie wow. Naprawdę wszyscy byliśmy tam w ekipie zdumieni, jak to jest możliwe, że ta fura może się tak cholernie drzeć. No i tak obstawialiśmy, że gościu musi mieć pod maską L S-a amerykańskiego, bo darło się to przeokrutnie. Nie było słychać, że jest to V osiem. Zresztą miał wyciągnięte w ogóle wydechy ku frontowi, więc wyglądało to ciekawie. Auto nie miało body z zewnątrz, więc no, był to taki srogi projekt. No i w dzień wyjazdu, w niedzielę, dalej to robiło wow. Kuba w pewnym momencie gdzieś się stracił, okazało, po chwili wrócił się, okazało się, że załatwił mi przejazd. Okazało się, że nie miał tam L S-a, tylko U Z japońskiego, więc kurde, złapałem zajawkę, chcę na pewno kiedyś samochód z, z U Z-em pod maską. Nie wiem, czy to driftowóz, czy po prostu zrobić z tego coś innego, ale ten silnik zrobił naprawdę na mnie duże wow i zdecydowanie chcę. W każdym razie przewiózł mnie też po tej trasie driftu i muszę przyznać, że e, zrobiło to na mnie wow, bo nie sądziłem, że ten samochód w stanie, będzie w stanie się tak mocno napędzić. Nie było tam co prawda brązowego alarmu, aczkolwiek spodziewa-, nie spodziewałem się czegoś takiego wow po prostu po tym przejeździe. Także dzięki bardzo za atrakcję. Na pewno przez to zdecydowałem, że na pewno chcę mieć driftowóz, e, więc zobaczymy na zimę, może uda się już coś ukulać fajnego, bo chcę, mam jakiś, mam pewien fajny projekt na myśli, ale to może następnym razem o tym pogadamy. E, więc sam Flatout Power Festival bardzo in plus. E, zajebista impreza ogólnie, tak jak wspominałem, bardzo chętnie się tam wybiorę na kolejną z edycji. E, no i teraz pytanie, czy ktoś mnie wpuści. No oczywiście, że nie, no bo po co? Nikt w Polsce jednak dalej nie zna zjazdy na suwak w mordę jeża. Eee, więc, yy, więc polecam. Jeżeli ktoś się zastanawia, czy się wybrać w przyszłym roku, jeżeli będzie to w, w takiej konwencji jak teraz, myślę, że warto, pod-, zwłaszcza że pewnie chłopaki poprawią kilka tych mankamentów, yy, które, które były w tym roku. Także ogólnie zachęcam, polecam. Yy, jeżeli, że tak powiem, czas pozwoli, no to widzimy się tam na miejscu, gdziekolwiek by tak naprawdę Flatout był, bo uważam, że takie imprezy motoryzacyjne są w Polsce potrzebne i mam nadzieję, że poza Flatoutem powstanie jeszcze kilka innych, a kto wie, może my zorganizujemy swój taki mini festiwal motoryzacyjny Trofeo. E, pomysłów jest mnóstwo, także zobaczymy, co przyniesie przyszłość. E, a tym ra-, a tymczasem dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i wysłuchanie tego materiału. E, widzimy się w kolejnej, e, w kolejnym epizodzie z serii Pogadajmy o motoryzacji. E, i tak jak wspominałem, wbijajcie na naszą gru-, na grupę naszej społeczności Trofeo Entuzjaści Motoryzacji i widzimy się w kolejnym nagraniu. Nara!
No, nie chciałbym po prostu poprzestać tylko i wyłącznie na mistrzostwie Polski. Jasne. W takim razie, Damianie, tego gorąco Ci życzymy.